Krzysztof Szubert, prezes N C B R Investment Fund jest naszym gościem. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam serdecznie.
Panie prezesie, na naszym wydarzeniu, na E C Online powiedział pan, dla cyfryzacji pandemia COVID dziewiętnaście to paradoksalnie dobry czas, ale kluczem do rozwoju technologii cyfrowych w firmach jest ich finansowanie. No i właśnie o to finansowanie chciałem zapytać, bo do dyspozycji jest program Digital Europe o wartości dziesięciu miliardów euro powołany do prac nad sztuczną inteligencją. Między innymi bogaty jest także program Horyzont dwa dwadzieścia, czy jego nowa odsłona Horyzont Europa, szacowany na sto miliardów euro. Dużo wydaje się, ale na co my, Polska, innowacyjny biznes właśnie stąd może liczyć z tego kierunku europejskiego?
Tak, rzeczywiście pieniędzy z funduszy europejskich na cyfryzację będzie teraz sporo, czyli kwestią będzie odpowiednie wydanie i oczywiście aplikowanie o te środki. Przewodnicząca Komisji Europejskiej zapowiedziała dekadę cyfrową, także będziemy mieli no, wiele lat dobrych dla cyfryzacji. Mówi się o dwudziestu procentach nawet środków z dużego funduszu odbudowy, czyli to jest kwota nawet sto pięćdziesiąt miliardów euro też z tego funduszu właśnie na odbudowę po pandemii, po kowidzie, czyli tutaj mamy dużo tych środków. Wspomniał Pan o dwóch bardzo ważnych programach, które właśnie dotykają tych kwestii: sztuczna inteligencja, cyberbezpieczeństwo, komputery dużej mocy, chmura i oczywiście kompetencje cyfrowe szeroko rozumiane. Także rzeczywiście środków dużo, przedsiębiorcy będą mieli z czego korzystać. Oczywiście jest to uzupełnione też no, całą pulą mechanizmów krajowych. Z punktu widzenia naszego funduszu, czyli funduszu N C B R Investment Fund, będziemy w stanie w najbliższych latach zainwestować, na dzisiaj to jest już kwota siedemset milionów złotych po naszej stronie, ponieważ my jesteśmy funduszem koinwestycyjnym, czyli inwestujemy wspólnie z innymi funduszami rynkowymi, branżowymi, typowymi funduszami V C czy private equity. Oczekujemy podobnej kwoty po ich stronie, czyli mamy do dyspozycji prawie miliard czterysta milionów złotych właśnie na innowacyjne projekty, projekty z dużym elementem B plus R, czyli badania i rozwój, na projekty z polskim pierwiastkiem. Naturalnym jakby segmentem jest ten segment szeroko cyfrowy i tutaj tych projektów po-, pojawia się bardzo dużo i funduszy partnerskich dla nas, które w tym segmencie operują. Natomiast my się nie zamykamy tylko na ten sektor, każdy sektor gospodarki jest dla nas równie interesujący. Niekoniecznie z każdego sektora może spodziewamy się i też ze strony może potencjalnych spółek tak dużych zwrotów, czyli jak w branży cyfrowej to się oczywiście szuka no, bardzo intratnych inwestycji w szeroko rozumiane marketplace'y, rozwiązania chmurowe, aplikacje, gdzie te zwroty są w dziesiątkach czy czasami w setkach razy. Natomiast w innych segmentach też inwestycje bardzo stabilne, tu myślę o agrifoodzie na przykład, który jest w Polsce bardzo modny czy mocny. Jest też obszar life science tak zwanego. Także jest wiele obszarów, które będziemy chcieli zaadresować tymi środkami po uruchomieniu naboru na fundusze partnerskie, który miał miejsce w połowie sierpnia dwa tysiące dwudziestego, widać, że zainteresowanie jest bardzo duże, zarówno z poziomu funduszy właśnie i komercyjnych, i funduszy tak zwanych C V C, czyli powstających przy dużych spółkach. Także mam nadzieję, że będzie to pracowity i bardzo dobry okres dla szeroko rozumianej transformacji cyfrowej.
No właśnie, bo o te siedemset milionów złotych, o których pan już wspomniał, chciałem zapytać. Wiosną również na naszym wydarzeniu mówił pan, że za kilka tygodni ruszy nabór. Mówi pan, że w sierpniu udało się, zaczęliście przyjmować te wnioski.
Tak.
Czym dysponujemy w takim razie teraz i na co mogą liczyć te innowacyjne firmy, które chcą już wyjść z tej fazy startupu i poszerzyć swoją kooperację z tymi większymi firmami?
No dokładnie, my teraz adresujemy, czy w ogóle naszym funduszem adresujemy ten obszar większych już powiedzmy inwestycji, czyli dokładnie firm wychodzących z fazy startupu i seedu, czyli, czyli inwestycji, które są no, stosunkowo małe, to są inwestycje na poziomie pół miliona, milion złotych, dwa miliony złotych, to są te inwestycje, których było bardzo dużo w ostatnim czasie. Teraz jest taki okres, gdzie spółki, które, które otrzymały te pieniądze, w pewnym sensie przetarły się na rynku, potrzebują większych pieniędzy na dalszy o, o, rozwój, często ekspansję zagraniczną, często dodatkowe inwestycje, czy to są budowy jakichś powiedzmy no, większych struktur, także tych środków potrzebują znacznie więcej. My inwestujemy w pojedynczą transakcję, czy tak zwaną transzę pomiędzy trzy a sześćdziesiąt cztery miliony złotych, czyli wspólnie z funduszami partnerskimi, o których wspomniałem wcześniej, to jest ten przedział sześćset dwadzieścia osiem milionów, to są dla nas takie idealne inwestycje. Natomiast no, zdajemy sobie sprawę, że ten, ten przedział jest dość szeroki, on wyszedł tutaj nam z badań i z potrzeb rynku, akurat dość szerokie powiedzmy te widełki. W Polsce realnie takie projekty będą najbardziej interesujące, pewnie dziesięć dwadzieścia milionów złotych i tutaj największe zapotrzebowanie widzimy ze strony firm. Większe projekty, gdzie już mówimy o podobnym rzędzie pieniędzy, czyli dziesięć dwadzieścia milionów, ale na przykład euro, i jest to już w zakresie zainteresowania też funduszy dużych zagranicznych, często nawet nieobecnych w Polsce bezpośrednio, ale tej skali inwestycje w potencjalnie intratne spółki są również dla nich bardzo interesujące. Mieliśmy w minionym roku no, kilka przykładów ciekawych inwestycji, które tak w cudzysłowie uciekły nam z Polski, czyli uciekły do funduszy czy to brytyjskich, czy do funduszy ulokowanych w Singapurze. No i między innymi naszą działalnością chcielibyśmy powodować to, żeby interesować się tutaj tymi środkami krajowymi i móc inwestować tutaj w te spółki nasze właśnie z tym polskim pierwiastkiem z pieniędzy krajowych.
Biznes bywa sceptyczny co do roli instytucji jako in, in, inicjatorów innowacyjności, w której kluczowa jest akceptacja ryzyka. Jak w takim razie pan ocenia, czy rewolucję w cyfryzacji, czy w ogóle generalnie w innowacyjności można zrobić od góry, ją tak jakoś zadekre- zadekretować, włożyć w ramy?
Znaczy na pewno można ją jakoś ukierunkować, no bo tutaj na poziomie, zaczynając od samej góry, czyli rządów, czyli tych decyzji kierunkowych, w jakich programach przykładowo jako kraj bierzemy udział na poziomie europejskim, czy to są właśnie konsorcja związane z komputerami dużej mocy, czyli te high performance computing, czy to są najróżniejsze inicjatywy, które są teraz na poziomie Unii związane z rozwiązaniami chmurowymi, z wejściem w, we wspólne, powiedzmy, ramy dotyczące wdrażania technologii pięć G, czy w przyszłości kolejnych. No to są te kierunki, które wyznaczają państwa, natomiast na, na tym poziomie wykonawczym to jest absolutnie jakby rola biznesu, żeby tutaj zająć miejsce. W części może tych rozwiązań, szczególnie komputery dużej mocy, jest to duży też obszar zainteresowania świata nauki. Tam są przetwarzane duże ilości danych, czy to powiedzmy pochodzących z kosmosu, czy, czy danych związanych takich z obliczeniami dużej ilości inżynierskich materiałów. Także tutaj na pewno to, ta, ta, ta bliskość tych dwóch światów, czyli świata nauki i biznesu w części tych rozwiązań będzie naturalna, no natomiast bez biznesu w przypadku sieci na przykład, czy pięć G wdrożenia, czy kolejnych szybkich przepływności danych, no to jest jakby kluczowy element. Także tutaj współpraca, absolutnie synchronizacja tych dwóch światów jest niezbędnie potrzebna. My zresztą konstruując nawet nasz fundusz, czyli N C B R Investment Fund, który jest ze środków publicznych i jest, jest spółką zależną od dużego N C B R u, N C B R u Centrum jako Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, od początku nastawialiśmy się na współpracę z biznesem, czyli ten model właśnie koinwestycyjny oznacza to, że my szukamy partnerów w biznesie, w tym wypadku akurat inwestycyjnym, bardzo doświadczonych, którzy już wiele inwestycji wykonali, z wielu inwestycji wyszli i dlatego z nimi wchodzimy w te partnerstwa, czyli nie budujemy struktury swojej inwestycyjnej do inwestycji bezpośrednio, tylko wszystkie te inwestycje wspólnie z, z firmami, które mają do, doświadczenie, tutaj fundusze w świecie cyfrowym, najróżniejsze korporacje, z nimi razem pracujemy i wtedy największy jest jakby z tego wynik.
To teraz chciałem o ten przemysł cztery zero w polskiej praktyce pana zapytać. Tutaj chyba pora na taką przykrą konkluzję. Brakuje nam takich gigantów, które byłyby taką forpocztą, ciągnęłyby resztę firm, pokazywały, jakie rozwiązania warto pokazywać, wręcz by je proponowały. Czy w takim razie my jesteśmy w Polsce, polski biznes jest skazany na to, by kopiować te rozwiązania, które już gdzieś sprawdzono i one są dobre, czy jednak proponuje pan, czy byłby pan za tą drugą opcją, czyli jednak starać się pokazać coś nowego, coś made in Poland?
No, na pewno warto się starać, ale no tutaj patrząc realnie na rynek, czy to polski, czy europejski, my nie mamy rzeczywiście firm, które są w stanie konkurować na tym rynku globalnym, czyli głównie tutaj mamy konkurencję ze strony no, konglomeratów czy ogromnych korporacji amerykańskich, czy, czy, czy chińskich i to są w zasadzie te trzy rynki, które mają szansę ze sobą konkurować, czyli tak naprawdę Stany Zjednoczone, Chiny, długa przerwa i Europa, ale Europa jako całość i tutaj nawet najmocniejsze gospodarki europejskie, czy to Niemcy, Francja, Wielka Brytania, samodzielnie będą miały równie duży problem z konkurowaniem i wytwarzaniem takich rozwiązań. Natomiast no, w Polsce my mamy bardzo rozbudowane czy bardzo wysoką jakość tej kadry menadżerskiej, inżynierskiej, programistycznej, także my tutaj w dużej mierze na rozwiązaniach być może gotowych jesteśmy w stanie dobudowywać czy pokazywać inne metody wykorzystania tych aplikacji, bo tutaj jakby rozstrzał tematyczny mamy szeroki, ale jakby się skupić, nie wiem, czy na rozwiązaniach chmurowych jest kilku dostawców, którzy, którzy dostarczają infrastrukturę szerokochmurową, tutaj powiedzmy i od strony sprzętowej, i od strony tego głównego oprogramowania, natomiast części z najróżniejszych aplikacji, sposobów wykorzystania, jakichś rozwiązań, które wykorzystują zebranie w jednym miejscu dużej ilości danych i w zupełnie inny sposób do tego podchodzą, zamieniając to w jakąś użyteczny produkt czy aplikację, no tutaj mamy jak najbardziej duże, duże pole do popisu i tutaj powinniśmy szukać tych, tych przewag konkurencyjnych. Kierunki, które w najbliższych latach, zresztą trochę nam to też wyznaczyła pandemia, no, wskazują na tą cyfryzację jako kluczowy element, bez którego nie można by było ani prowadzić biznesu, ani szkolić się, czy być w tym rytmie, powiedzmy, nauki tutaj na wielu poziomach, czy administracja by nie działała. Także to na pewno zostało dostrzeżone. Kierunkowo wszystkie rozwiązania związane z przesyłem i dostępem do sieci internet, czyli szybki przesył danych, dostęp do sieci. Warto zwrócić uwagę, że połowa cały czas populacji na świecie nie ma dostępu w ogóle do internetu. My jesteśmy na zupełnie innym poziomie, powiedzmy, w Europie czy w Polsce problemów i dyskusji. Rozwiązania właśnie chmurowe, przetwarzanie dużej ilości danych, wspomniana przez Pana sztuczna inteligencja, no to są te kierunki jakby, które się nie zmienią w najbliższym czasie, a nawet wzmocnią, i szeroko rozumiane cyberbezpieczeństwo, które staje się takim no, koniecznym elementem każdego z tych rozwiązań, o których mówiliśmy, czyli projektując cokolwiek, tak w cudzysłowie mówiąc, dużego, musimy zawsze myśleć o cyberbezpieczeństwie, bo to jest bardzo wrażliwy element wszystkich rozwiązań i im bardziej będziemy w tym świecie cyfrowym Tym bardziej musimy też zwracać uwagę na cyberbezpieczeństwo i taką cyberhigienę wypracowaną już u nas na poziomie, powiedzmy, roboczym jako użytkowników, bo te błędy jednak i najróżniejsze problemy w dużej mierze generują użytkownicy, a nie systemy.
To cyberbezpieczeństwo, o którym pan mówi w tej skali mikro, to oczywiście do, dotyczy każdego z nas, ale jest też kwestia mm, szersza, dużo większa.
Tak.
Mam tu na myśli stabilność infrastruktury krytycznej, do której to infrastruktury zaliczają się też oczywiście internet i budowana choćby w Polsce sieć pięć G. I tutaj bez wymieniania jakby konkretnych spółek, bo to nie o to chodzi w tym momencie, mieliśmy w Polsce do czynienia z trudną dla nas sytuacją, decyzja o wyborze pewnej technologii, później z przyczyn bezpieczeństwa musieliśmy zrok, zrobić krok wstecz. Jak w takim razie, zapewniając cyberbezpieczeństwo, myśleć na poziomie regulacyjnym o dobru dla całego rynku? Jak po prostu nie wylać dziecka z kąpielą, wykorzystać technologię, tak jak przyznaliśmy wcześniej, od której jesteśmy zależni z zewnątrz, ale też jednocześnie pamiętać o tym, by nie popsuć rynku tutaj w Polsce.
Ba- bardzo zależy od jakby fragmentu, na którym my jesteśmy w danym momencie, bo część rozwiązań rzeczywiście tej infrastruktury bardzo wrażliwej no, powinna być bardzo mocno pod dużymi rygorami jakby obserwowana, analizowana i tak dalej. No tutaj trzeba też zwrócić uwagę, że te rozwiązania najróżniejsze z obszaru cyberbezpieczeństwa, czy to sprzętowe, czy software'owe, znaczy my nigdy nie będziemy tak w stu procentach pewni, co tam jest, prawda, bo, bo skala zmniejszania mikroprocesorów i, i ich kompresji, powiedzmy, jest coraz większa. Nie jesteśmy w stanie, tak jak w minionych latach, prześledzić sobie ścieżek, chociażby ciąć taki mikroprocesor na plastry, tak umownie mówiąc, i patrzeć, jak to wszystko działa. I podobnie z oprogramowaniem, czyli po kolejnym, powiedzmy, update'cie oprogramowania czy hardware'u, bo to w dużej mierze też jakby hardware też jest update'owany przez oprogramowanie, gdzie jakieś dodatkowe funkcje uruchamiamy, no może się coś nowego pojawić, co w testach nie wyszło jeszcze miesiąc temu i po jakimś update'cie, upgrade'zie okazuje się, że coś tam jest więcej działa. Także no tutaj w dużej mierze jest ten problem i też ten problem związany właśnie z układami scalonymi, mikroprocesorami, stąd na poziomie europejskim od dłuższego czasu jest dyskusja. Zobaczymy, czy teraz być może ona nabierze jakiegoś przyspieszonego tempa. No, budowy do tych systemów być może krytycznych jakichś tutaj naszych krajowych, europejskich producentów, którzy być może nie będą mogli konkurować ceną i z pewnością nie będą mogli konkurować ceną, natomiast no, będzie to sprawdzone, bezpieczne i do konkretnego typu zastosowań no, znacznie bardziej preferowane. Także tutaj w zależności od obszaru, w którym będziemy się poruszać, na pewno trzeba będzie tego no, bacznie pilnować, Jak wiemy, no, przepustowość, dane, dane będą tym driverem na przyszłość rozwijającym i gospodarki i świadczącym o bezpieczeństwie państw w dużej mierze w wielu tych obszarach strategicznych, także tutaj pilnowanie tego, dostęp, filtrowanie, odpowiednie regulacje jak najbardziej. Mamy pełnomocnika rządu do spraw cyberbezpieczeństwa w K P R M. Te, te rzeczy są absolutnie dobrze pilnowane. To jest jeden z obszarów w polskim, powiedzmy, świecie cyfrowym, który jest bardzo dobrze pilnowany.
Krzysztof Szubert, prezes N C B R Investment Fund, był naszym gościem. Panie prezesie, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.